Program, który Państwo oglądacie, to Wieczór WTK na żywo z Poznania. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Witam Państwa niezwykle serdecznie i zapraszam na kolejną odsłonę rozmowy z gościem Wieczoru WTK. Free Ukraine to hasło przyświeca organizatorowi cyklu koncertów, które już w kwietniu zjednoczył polską i ukraińską scenę muzyczną. Taką też nazwę przyjął sam cykl, z którego dochód zostanie przeznaczony na polską misję medyczną, niosącą pomoc humanitarną mieszkańcom Ukrainy. Free Ukraine, w ramach którego wystąpią Troy Zilia i Dagadana, wystartuje z 24 kwietnia w krakowskim klubie Kwadrat. Cały dochód, zarówno ten pochodzący ze sprzedaży biletów, plakatów, jak i środki zebrane w trakcie koncertu, zostaną przeznaczone na polską misję medyczną. Już teraz Państwa i moim gościem, gościem wieczoru WTK jest Daga Gregorowicz z zespołu Dagadana. Dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim, dobry wieczór Państwu.
Dagadana już od ponad 13 lat znakomicie łączy elementy kultury polskiej i ukraińskiej za pomocą jazzu, elektroniki czy world music. Zespół jest ambasadorem słowiańskiej kultury zarówno polskiej, jak i ukraińskiej. Jako jedyny zespół z Polski i Ukrainy zagrał w 2019 roku na legendarnym Glastonbury Festival. Oznacza to, że dla Was wspieranie Ukrainy jest teraz niezwykle ważne.
No to jest oczywiste, mając w składzie Ukrainkę Danę Winnycką, pochodzącą z Iwano-Frankiwska, mieszkającą przez wiele lat we Lwowie, a teraz mieszkającą we Wrocławiu. Mamy bardzo wielu bliskich w Ukrainie i te informacje o wybuchu już pełnomasztabnej wojny, bo przypominamy, że wojna trwa w Ukrainie już 8 lat. No, nami na tyle wstrząsnęły, że wiedzieliśmy, że trzeba działać natychmiast i robić to, do czego jesteśmy powołani. Zarówno zaczęliśmy grać koncerty, ale także mówić o tym, jaka jest Polska, jaka jest Ukraina, jaka jest nasza relacja i także Polakom przybliżać Ukraińców. Robiliśmy to w Radiu 357 w codziennej audycji przez miesiąc. A teraz wyruszamy w bardzo dużą trasę. Zagramy nie tylko w Polsce, ale dotrzemy aż do Indii, do różnych krajów europejskich. A teraz chciałabym zaprosić Państwa serdecznie na spotkanie w Wielkopolsce. To najbliższe. Do Wielkopolski będziemy wielokrotnie powracać, ale 28 kwietnia w klubie Tama zagramy koncert, na który mogą Państwo kupować cegiełki. One są w różnych kwotach. One się tak naprawdę niczym nie różnią, różnią się tylko tym, Jaką ofiarnością Państwo mogą się w danej chwili wykazać. Przybędziemy z zespołem z Lwowa, który jest bardzo energetyczny, Trojezilia, który wykorzystuje bandurę, czyli tradycyjny instrument ukraiński, ale naprawdę będzie można poskakać, potańczyć, dobrze się pobawić. No a Dagadana przyjedzie wreszcie do Poznania z nową płytą, płytą Tobie, która jest teraz nominowana do Fryderyków i właściwie dzień przed rozdaniem, przed galą przyjeżdżamy tutaj. Ja jestem poznanianką i tym bardziej cieszę się, że zagramy w pięknym klubie Tama. No i tam też nie tylko damy czadu, ale przede wszystkim zmobilizujemy nas wszystkich do chwili refleksji i także przyjeżdżamy z utworami, które nawiązują do najstarszych pieśni znalezionych na ziemiach słowiańskich, czyli pieśni życzeniowych, które mają przynieść dobre życzenia wszystkim.
No, czyli na pewno możemy spodziewać się niezwykłego koncertu z waszym udziałem. No właśnie, czego możemy spodziewać się po koncertach Free Ukraine?
No będzie to także współpraca, bo nie tylko wpierw zagra zespół Troje Zilia, a potem Dagadana, ale także muzycy będą się wymieniać na scenie. I no to jest taki głos wolności, który przez muzyków będzie rozbrzmiewał. Można sobie zadawać pytania, czy w trakcie wojny należy się bawić. Mój przyjaciel, który jest muzykiem i który wyruszał na front już w pierwszych dniach wojny, powiedział do mnie jako do redaktora muzycznego, mówi, nie graj za dużo tych smentów tylko. My potrzebujemy wszyscy teraz odwagi, my potrzebujemy wsparcia, energii, bo żeby zwyciężyć, trzeba mieć bardzo dużo sił. My w to zwycięstwo wierzymy, wiemy, że pomoc Ukrainie to jest pomoc długofalowa i każdy z nas musi mieć naładowane powerbanki takiej największej mocy. To także będzie wyraz wsparcia dla tych, którzy pomagają w Poznaniu, poznaniaków, którzy chcą wspierać na różnych frontach Ukraińców. Jest bardzo wielu, więc to też taka będzie okazja do spotkania się i do pobycia razem. Także jeżeli Państwo mają wśród nowych przyjaciół, znajomych Ukraińców, to weźcie ich ze sobą. Niech to także będzie dla nich taka chwila, gdzie widzą, że także język ukraiński pojawia się na scenach Wielkopolski, ale nie tylko.
Tym bardziej, że warto powiedzieć, że koncerty wasze będą odbywać się na terenie całej Polski, od Krakowa aż po Gdańsk.
Tak, gramy w Krakowie, w Katowicach, w Wrocławiu, w Warszawie, Poznaniu i Gdańsku. To tyle, jeśli chodzi o trasę Free Ukraine. A sama Dagadana będzie grała naprawdę bardzo dużą ilość koncertów całą wiosnę, lato i jesień. Polska, ale to także będą kraje i ościenne, i też to będą dalekie podróże. Wszystko na stronie dagadana.pl i także na naszym Facebooku to wszystko się na bieżąco aktualizuje. No i my tym także tą trasą oraz wszystkimi innymi koncertami pokazujemy, bo już istniejemy 14 lat, że oczywiście nasza historia, która bywała bolesna, jest ważnym elementem naszego życia, ale historia także dzieje się teraz i to, co zrobimy, czy zdamy egzamin z bycia człowiekiem i czy będziemy mogli swoim dzieciom, wnukom opowiadać, że w momencie próby zachowaliśmy godność, twarz i także walczyliśmy o godność innych, to tylko zależy od nas. Zatem jest teraz codziennie czas na to, żeby pokazywać prawdziwą odsłonę solidarności i także budować nową historię, taką, z której będziemy dumni.
O tym wszystkim opowiadała Państwu Daga Gregorowicz z zespołu Dagadana. Daga, bardzo dziękuję za tę opowieść, dziękuję za zaproszenie na wasze charytatywne koncerty i bardzo trzymam kciuki, by to wszystko bardzo fajnie się udało.
Dziękuję. Do zobaczenia w Poznaniu 28 kwietnia w klubie Tama.
28 dzień kwietnia Daga Gregorowicz z Dagadaną wystąpi w naszym mieście. Musicie Państwo być, bo to koncerty charytatywne. Wspieramy Ukrainę, wspieramy Ukraińców oczywiście w ich walce o wolność. Free Ukraine zagości w wielu miastach Polski, także w Poznaniu. Warto o tym pamiętać. No, a ja Państwu dziękuję za uwagę. Dziękuję, że byliście Państwo razem z nami. Nasza rozmowa pojawi się na wtk.pl, zatem jeszcze raz będzie można jej odsłuchać. Ja Państwu pięknie dziękuję za uwagę i dziękuję także za wspólnie spędzony wieczór WTK. On cały czas trwa, natomiast za chwilę spotka się z Państwem Ewelina Dernoga o godzinie 20 Puls dnia, o 20:30 otwarta antena na naszym kanale. Zapraszam do tego, byście wzięli Państwo udział także czynny w tym programie. Proszę dzwonić pod numer 61 221 2222. Ja spotkam się z Państwem już jutro o godzinie 17 w powitaniu wieczoru WTK. Jutro także będę miał przyjemność prowadzić wieczór WTK specjalnie dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.